Zapraszam Cię na te przepyszne rogale marcińskie. Oto moje wykonanie. Ciepłe mleko do miski, a do tego paczka suchych drożdży. I tutaj mam siedem gramów. I te drożdże należy w tym mleku rozpuścić. Ok. Do mleka cukier. Cukrem możesz sobie manipulować. Możesz dać mniej albo w ogóle pominąć. Wymieszaj.
Jedna druga.
Hmm. No i to też tutaj rozpuść. Tak naprawdę przepisów na rogale świętomarcińskie jest pełno. Ja robię po mojemu i właśnie tym przepisem chcę się z Tobą podzielić. I szczerze mówiąc, każdy robi jak uważa, jak jemu jest wygodnie. Wiadomo, że to prawdopodobnie nie jest oryginalny przepis, ale najważniejsze, żeby było pyszne. I teraz do tego ja zawsze dodaję pół kilo mąki. Jeżeli będzie za bardzo klejące, no to tej mąki niestety musisz dosypać. Roztopione masło. O, już mi nie będzie potrzebna waga, więc ją odłożę. I wszystko trzeba teraz wyrobić. I tak jak mówię, każdy tam jakiś ma swój przepis. Z tego przepisu wychodzą bardzo dobre, dlatego się nim z Tobą dzielę. Ok. Dobra, ładnie wszystko wyrosło. Mhm. I teraz pomóż sobie ręką. Jeżeli będziesz miała taką potrzebę, no to trzeba będzie dosypać mąki. Ja już widzę, że u mnie tej mąki nie trzeba będzie dosypywać, bo już widzę, że jest świetne. Więc wyszło normalnie na strzała. O, zobacz. Fantastyczne. Fantastyczne. Popatrz. Patrz, jakie fantastiko. Ale pachnie. I teraz to ciasto najlepiej schłodzić przynajmniej godzinę w lodówce. A super by było, jakby w tej lodówce leżało całą noc, albo możesz sobie przygotować takie ciasto z rana, a rogale upiec wieczorem. Musi być dobrze schłodzone, więc ja je wkładam do lodówki. Ciasto siedzi w lodówce, a ja pokażę Tobie, jak zrobić masę. I podkreślam, to będzie masa po mojemu, dlatego że my nie lubimy owoców kandyzowanych, nie lubimy orzechów w cieście, natomiast jeżeli ktoś lubi, to może śmiało sobie dodać owoce kandyzowane, takie jak na przykład cytryna czy pomarańcza, albo pokruszone orzechy. Ja ten krok pominę. Masę marcepanową ja całej też nie zużyję.
Tylko połowę kostki, a kostka ma dwieście gramów, czyli sto gramów sobie zużyję. A z tej połowy zrobię coś fantastycznego, także zapraszam Cię, zostań ze mną na dłużej, jeżeli jesteś ciekawa, jak wykorzystam drugą połowę kostki marcepanowej. Do masy marcepanowej idzie biały mak. Możesz sobie najpierw ubić tą masę marcepanową, ale ja to wszystko zrobię razem. Bez ceregieli, ja nie mam czasu na pierdoły, bo jeszcze muszę zrobić obiad i lecieć do pracy. Do masy dodaj cukier puder, ale tym też możesz manipulować, możesz ten krok również pominąć. I to wszystko trzeba zmiksować na gładki puch. I tak to wygląda. Do tej masy możesz jeszcze dodać śmietanę trzydziestkę albo trzydziestkę szóstkę, ale ja ten krok również pomijam. Ciasto jest bardzo dobrze schłodzone. Chłodziło się chyba ze cztery godziny. I teraz takie ciasto należy rozwałkować. Ja dużego prostokąta robić nie będę, bo jest mi ciężko to zrobić. Natomiast będę robić tak, żeby mi było wygodnie, a Ty już sobie zrób jak chcesz. Naprawdę powinno być to ciasto rozwałkowane na kształt prostokąta, ale no nie oszukujmy się. Jest mi ciężko to zrobić, dlatego zrobię tak, żeby mi było wygodnie. Bez żadnych tam ceregieli i idealnego kształtu to ma smakować. Mam nadzieję, że kształtu zły też nie będzie, ale nie ukrywam, że ciężko prostokąt z tego zrobić. Kącik należy wyłożyć masę. Ja sobie jeszcze to tak rozsmaruję, żeby było łatwiej. Jak wycieknie, to się nic nie stanie. To nawet będzie super, jak się trochę to przypiecze. Od szerszej strony ku węższej. Ja tak jeszcze trochę sobie tutaj ten kształt zrobię rogala.
Takie uformowane odstaw jeszcze na około trzydzieści minut. A teraz porozkładane w sporych odstępach wędrują do piekarnika. dwadzieścia minut, dwieście stopni z termoobiegiem. To już gotowe, upieczone, polane lukrem, ale śmiało posyp je orzechami. Smacznego, a tutaj jest przepis.